Yo, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony nikt kto inny jak szalony Bard z W pięćdziesiąt osiem Ajgowski. Siemanko wszystkim, dzisiaj oczywiście kolejny odcineczek, kilka dni nas nie było, byłem niestety chory jak większość osób. Oczywiście ja od zawsze jestem chory na głowę, no ale dobra, nie będę teraz o tym wspominał. E, ale na szczęście już wyzdrowieliśmy i mamy tak fantastyczną informację na początku odcinka, czyli zostawiasz łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Dlaczego zostawiasz? Bo zaczęliśmy współpracę z Shakes and Fidget, a dokładnie z Playa Games.
Nigga, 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 nigga.
I mamy do rozdania dla Was kodziki na pięćdziesiąt, sto i uwaga, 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 dwieście pięćdziesiąt grzybków.
Damn! Put your glasses back on.
Tak, mamy kodziki na pięćdziesiąt, sto i dwieście pięćdziesiąt grzybków. Jak wziąć udział w takim konkursie, żeby taki kodzik właśnie otrzymać? Oczywiście zostawiasz komentarz ze swoim, najlepiej ze swoim nickiem z gry, czy to W pięćdziesiąt osiem, czy to W pięćdziesiąt dziewięć, czy może z innego świata. Mm. Oczywiście łapka w górę i najważniejsze subskrypcja, bo musimy dobić wreszcie te wymarzone tysiąc subskrypcji. To wtedy naprawdę mamy taki, taką piękną liczbę, że tysiąc fenomenalnej, fantastycznej, najlepszej społeczności Shakes and Fidget właśnie ogląda Ajgowskiego, naszego szalonego, e, barda. Tak więc na początku odcinka właśnie takie fajne, fajne informacje, e, czyli do zgarnięcia macie naprawdę ekstra kodziki. Nie jest to zbyt trudne, żeby to zgarnąć. Oczywiście w następnych odcinkach będziemy powolutku dodawać, bo mam tych kodów naprawdę sporo. Tak więc bardzo, bardzo się cieszę, że się e, wreszcie udało. Pewnie niedługo ten nasz Ajgowski zmieni też swój wizerunek. Tak więc trzymajcie mocno kciuki. Mam nadzieję, że będziecie przeżywać to razem ze mną i właśnie takie, wiecie, od zera do shakesovera powiedzmy, e, czyli powiedzmy jesteście ze mną od początku i wszystko widzicie, jak to stopniowo wchodzimy sobie na wyższe stopnie właśnie we współpracy, w naszej karierze w cudzysłowie. A co tutaj widzimy? Widzimy Ajgowskiego, który wbił już dwieście sześćdziesiąty pierwszy level, tak więc znaczny postęp od ostatniego odcinka. To jest bardzo, bardzo ładne. Jak już widzicie, mamy trzy nasze piękne boskie beryle, to na taki duży boost, taki duży kopniak w tyłek. Tak więc z tego bardzo się cieszę. Legendarny loch, wspominam oczywiście grzybowo, że tak powiem, bo sporo tego zrobiłem, aczkolwiek no jedynie co to później jeszcze właśnie wyleciała mi ta rękawica i troszeczkę lepsze skrzydła Ikara niż w poprzednim odcinku, co się jeszcze tutaj u nas działo. E, dzięki waszym komentarzom oczywiście już dowaliliśmy naprawdę, myślę, że dobrze. Mm, nasze runki mamy już jeden i jeden biliona, tak więc nasze runy na pewno się znacznie poprawiły od poprzedniego mm, odcineczka.
Kolejna ważna kwestia, wreszcie, wreszcie naprawdę nie pytajcie, ile poszło na to grzybów, bo chyba z dziesięć odcinków bym e, na klikanie, że tak powiem, przeznaczył. Wreszcie nasz Ponikoni pokonał Wykijadło. Oczywiście my przechodzimy tutaj właśnie z Ponikoni na Wykijadło, a Wykijadło już nam zamyka Tyranożaura. To jest takie tutaj kolejna mm, kwestia z ważnych rzeczy. A co dzisiaj sobie zrobimy? Dzisiaj taki luźny odcineczek, czyli pokażę Wam, co się wydarzyło. I jest! Widzicie tego grubasa z żółtymi zębami? Tak, to ja. To moto to to putu z podbijakiem i pokażemy sobie walkę. Zobaczcie, jak tutaj pierniczną mu sześć milionów, dwa osiemset, o kurczaki, dziesięć i pół miliona i zakończył dwanaście, dwanaście, dwanaście. Pamiętajcie, że jest taka liczba jak dwanaście. U Ajgowskiego wszystko jest możliwe. Następne, czyli trzynaste piętro, wreszcie usiadło książę w stroju pastucha. O, tutaj lekko, tu sobie troszeczkę wieży podbiliśmy, jak widzicie, nawet do mnie nie dochodziło, tak więc spory, e, fajny postęp. Tutaj Maguś to nawet do szczwanej kurwigundy nie dochodziło. Maguś Mariusz, tak więc tutaj sobie to zamknęliśmy. Kolejny głuptasek. Szkoda, że Ajgosasek tutaj nie było. I też sobie zamknęliśmy. Jaś i Małgosia. Też jak widzicie, nawet Szczwana tutaj nie musiała walczyć, tak więc właśnie w naszych mm, kompanach, w naszych przyjacielach też sobie tutaj E Q zrobiliśmy nawet dobre. I tutaj widzicie, Szczwana to tylko piernęła, że tak powiem, i dobiła sobie tutaj wszystko. Pokochachuchochichochontas, pochuchajochontas, pochuchajochontas, Szczwana Kunegunda tutaj też ją zakończyła. Następny łapczywy seryjny morderca. Nawet nie doszło, tylko Maguś i Kopciuch Chujuch. Mamy tylko oczywiście Szczwaną Kunegundę, czyli tym razem też do Ajgowskiego nawet nie doszło. I teraz o, król z lochu, czyli tutaj mamy lochy w świetle. Król dostał lipę na cztery i pół, później pięć trzysta, tak więc naprawdę Bard sprawdza się na razie bardzo dobrze. Jestem zadowolony. Co prawda oczywiście nie zapomnijcie, że wychodzi W pięćdziesiąt dziewięć, czyli następny piękny, fantastyczny, ogromny i zajebisty świat w Shakes and Fidget. Tak więc jeżeli ktoś chce zagrać ze mną, piszcie w komentarzu też, żebyście powiedzmy, że macie ochotę, na pewno tam jakąś tam gildię założymy. I tutaj dzisiaj wyprawa gildii Ancychujon Demon Gildii. Co tutaj się wydarzyło? Pomijamy sobie. I tutaj już konkretne walki się powoli zaczynają. Ośmiorniczka.
Pokonana. Tworciu, przybysz z kosmosu, rogacz ognisty, zobaczcie tutaj, pięknie. I Amicia, Amicia de Runy. Co ona tutaj zrobi? Zobaczcie, tutaj rogacza elegancko pokonała i zjawka, zjawka. Ile jej zabierze? Uuu, całą pokonała elegancko. Ośmiorniczka, no nie, Amicia, Amicia, Gyzy, to zrobiłaś pięknie. I teraz Ancydemon. osiemdziesiąt pięć milionów, tak więc no już tutaj miałem łatwą drogę i na szczęście udała się kolejna wyprawka w najlepszej gildii na W pięćdziesiąt osiem, czyli W pięćdziesiąt osiem Kings, hashtag osiemdziesiąt trzy, czyli osiemdziesiąte trzecie miejsce, bo teraz cały czas klikamy sobie wyprawę i nawet na odcineczku klikniemy sobie następną. Zakazana ziemia nieumarłych. Zaczniemy ją o szóstej trzydzieści siedem. Wierzę w moc moich pobratyńców z Gildii Kings, że tutaj pięknie mieczyki zrobią się na zielono. A dzisiaj na koniec odcinka walniemy sobie jeszcze wieżyczkę, zobaczymy jak tam stoimy. W następnym odcinku zrobimy sobie może takie top dziesięć, nie wiem, mm, bardów może nie, ale może łowców demonów, bo to jest postać, którą chcę zagrać na W pięćdziesiąt dziewięć, tak więc zobaczymy sobie jak tutaj będą stali. Jin, co się lampi pięknie, trzysta dwudziesty poziom i tutaj, no i siada oczywiście, tutaj nie było, e, innej opcji. Tak więc następny trzysta. Ten Koczuc, trzysta dwudziesty drugi poziom, też pewnie leży oczywiście. I co, sześćdziesiąty piąty sobie dzisiaj zrobimy, tak nalajcie? Nalajcie, nalajcie, zobaczcie co się dzieje. Mhm. I sześćdziesiąty piąty. Wiecie dlaczego tutaj, e, jakoś tam nie szaleję? Bo chcę sobie zrobić też odcinek, jak pięknie zamykamy właśnie, e, strefę lochów. Zobaczmy sobie jeszcze na koniec odcinka, co nam wypadło. Gumowe jebadło. Tutaj też. Tutaj, no zobaczymy, barbar. O, dużo lepszy, widzicie, elegancko. Od razu, od razu się przyjemniej zrobiło. To sobie rozmontujemy. To też sobie rozmontujemy. To też sobie rozmontujemy. Tak więc jeszcze raz Wam przypomnę, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Pisz w komentarzu właśnie swój nick i na jakim świecie grasz i czy chciałbyś zagrać ze mną na W pięćdziesiąt dziewięć. I oczywiście będziemy rozdawać te piękne grzybobraniowe grz-, kody, kody na pięćdziesiąt, sto i dwieście pięćdziesiąt grzybków. Tak więc mam nadzieję, że teraz ładnie pójdziemy do góry, jeżeli chodzi o subskrypcję, e, i będziemy bawić się razem na W pięćdziesiąt dziewięć. I dzięki wielkie, że byliście dzisiaj ze mną. Siemaneczko, piona, do następnego.